Zmieniliśmy też parking z nowym rokiem. E, troszkę w linii prostej, może ze dwieście metrów dalej. Zobaczcie, nie wiem, czy to będziecie widzieć, patrzcie. Jakie zostają tutaj po mikroproszku. Jest V-Powerek. Chyba że pistolety zamienili i leje zwykłego. A co tu się stało z tym pistoletem? To jedziemy z koksem. Cześć, witajcie w nowym vlogu. Jak widzieliście po ostatniej e, wycieczce, kamper nam się trochę pobrudził, trzeba go posprzątać, bo tam po dwóch tygodniach to po prostu syf, kiła i mogiła, że tak powiem, był, jest w tym kamperze. Zresztą zaraz zobaczycie sobie, bo właśnie jadę na parking, muszę go posprzątać, bo chcemy e, wyjechać e, niebawem, więc przydałoby się, żeby był czysty. E, a druga rzecz jest taka jeszcze, że e, zmieniliśmy też parking z nowym rokiem. E, troszkę w linii prostej, może ze dwieście metrów dalej. Samochodem trochę trzeba naokoło e, przejechać osiedle, ale ze względu na to, że po prostu pan nam e, za kampera policzył taką cenę, że gdzie chyba za samochód i przyczepę tyle nie płaciłem. A dowiadywałem się w okolicy, po ile są mniej więcej parkingi. I miałem już takie małe rozeznanie. No i wyszło na to, że wszędzie mniej więcej ta cena waha się między tam sto czterdzieści a sto sześćdziesiąt złotych. No i teraz jesteśmy na takim małym e, osiedlowym parkingu. E, mówię, dwieście metrów dalej w linii prostej, na piechotkę troszkę dalej, ale, ale taniej no. Tak wygląda mniej więcej parking. Tylko taki zastawiony, że nie wiem czy... O, i tutaj stoi nasz kamper, widzicie? Ja sobie gdzieś tu stanę z boku. Idę z panem, porozmawiam, gdzie tu mogę zostawić samochód. E, pojedziemy na myjkę, posprzątamy go dzisiaj w środku. Usyfiony jest jak sto pięćdziesiąt. Trochę mniejszy parking wśród bloków. E, cena, jaka mnie tutaj kosztuje ten parking, to jest sto czterdzieści złotych na miesiąc, więc nie ma tragedii. A na kamper w środku tak wygląda, <laughs> pobojowisko jedno wielkie. Zobaczcie, ile tu jest syfu. Tutaj, o, Jesus, po świnkach, co tu się działo? Dawno tu nie zaglądałem, no zobaczcie. Wszystko do sprzątania, tak to jest, jak się jedzie tu ile. Chodzi się w butach, wchodzi się w zimę, no to się brudzi niestety. Mimo że ja tutaj zamiatam. Jeszcze sobie wziąłem tak, taką gąbkę, zobaczymy, może będziemy, może z niej skorzystamy. E, miałem kiedyś, kupiłem takiego dimera, rozrobię go w takim spryskiwaczu i zobaczymy, bo takie czarne paski są na e, obudowie, zobaczymy, czy będzie chciało to zejść. No trochę jest tutaj do sprzątania, czyli te dywaniki wszystko powywalać. Dimerek już mamy rozrobiony w takim opryskiwaczu. Tu go na razie odłożymy, żeby się nie przewrócił. Jeszcze miałem rotona trochę, to na felgi pryśniemy. To jest dobre, powiem wam, ja to kupuję odkąd pamiętam i to jest tanie i w miarę dobrze działa. Ładnie z felg schodzi. Nie wiem jak tutaj, bo tu są akurat czarne felgi, <laughs> więc nie wiem, czy jest sens tym psikać. Dobra, odpalamy maszynę i lecimy na myjkę najpierw. Od tygodnia niepalone. Poziom oleju ok. trzy stopnie. Dzisiaj właśnie tak wziąłem sobie O, palnął. Na dzisiaj sobie zaplanowałem to mycie, bo jest w miarę ciepło, trzy stopnie, bo tak to do tej pory jeszcze do wczoraj mróz trzymał w dzień. Trochę dalej muszę jechać, bo nie wiem, gdzie tu w okolicy mam jakieś myjki takie, gdzie mógłbym kartą płacić, bo nie chce mi się teraz jeździć po żetony, po, po drobne, szukać tego. Widzę, że jeszcze na stację będziemy musieli wjechać, to zatankujemy. Ale to już jak będziemy chyba wracać, to sobie podjedziemy. Jesteśmy na myjce. Ile tu jest wysokość? trzy czterdzieści, więc chyba powinniśmy wejść. E, wysoko jest, spokojnie. O! Będzie ok, tylko czy tu można kartą płacić? Można. Dobra, jest czytnik, więc idziemy. Rozeznamy się w sytuacji. Tak się zastanawiam, bo zobaczcie, tak lanca tu jest, tak, tutaj na tej wysokości, a tam do końca jest dosyć daleko, więc nie wiem, czy mi to starczy, bo jest dosyć krótki ten wąż. Więc yy, zrobię chyba najpierw tak, zrobię sobie najpierw przód, tutaj obmyję i później przejadę i będę tył mył, bo tak będzie najsensowniej, bo naraz tego nie objadę. Więc trochę sobie najpierw jeszcze cofnę trochę i zrobimy przód na spokojnie, później przejedziemy do przodu i robimy tył. Teraz jest zdecydowanie lepiej. Dobra, możemy się zabrać za mycie. Co tu mamy w ogóle? Jakąś szczotkę tu są? Nie ma tu szczotek. Sama lanca jest. Tutaj na monety. Tu na kartę. Yy, co my tu mamy? Mycie mikroproszkiem, spłukiwanie, ochrona lakieru, nabłyszczanie. To jest standard. Weźmiemy teraz rotonem, spryskamy felgi. Trzeba go odkręcić. Dobra, i lecimy. O, coś tutaj na ostro idzie. Tak płynę. Zawsze to trochę pomoże. Z drugiej strony pierwsza felga, zobaczcie, jak już wygląda, jak puszcza. Cały syf się różowy robi. Teraz sobie zapłacimy za myjkę. Nie wiem ile, bo tu można zobaczyć plus minus, można sobie podawać kwotę, co złotówkę rośnie. A dajmy na razie za dwanaście złotych, zobaczymy, na ile nam to starczy. Mycie mikroproszkiem. Ale zobaczcie, to tak, to tak wcale fajnie nie schodzi. O, chociaż teraz poleciał ten mikroproszek chyba, ale e, brud cały nie chce zejść.
Próbuję tutaj domyć to, ale to nie chce zejść. To, o, zobaczcie, jaki zostaje syf. To by trzeba było to teraz tą gąbką wziąć i wszystko przelecieć. Szkoda, że nie ma tu piany. Bo tutaj nie ma piany, tylko mycie proszkiem, no. Taka, taka myjka. Patrzcie, tu nic nie schodzi. Trochę słaba ta myjka. dwanaście złotych nam się już wyczerpało. I powiem wam, że plus taki, że praktycznie umyłem, przepłukałem, może nie umyłem, samochód z jednej, jak i z drugiej strony. Ale y, ten mikroproszek praktycznie nie domywa tego. Zobaczcie, nie wiem, czy to będziecie widzieć. Patrzcie. Jakie zostają tutaj po mikroproszku. Jeszcze ile syfu zostaje. Y, ja wiem, że białe auto się ciężko myje. Dlatego teraz trzeba by było wziąć tą gąbkę i to wszystko przelecieć, bo zobaczcie, praktycznie nic się tutaj nie domyło, zobaczcie. Po mikroproszku, jak to wygląda. Cały brud jeszcze schodzi. To by trzeba było jechać na jakieś szczoty najlepiej. I szczotą to myć. Mam białą Mazdę, to wiem, jak się myje białe. Z białego ciężko zmyć brud, bo to wszystko zostaje. O, zobaczcie, jakie tutaj to wszystko jest. O, wszystko jeszcze leci. To jest takie opłukanie tego samochodu, a nie umycie. Robota trochę głupiego. Patrzcie, wszystko zostało. Cały syf. Kurde, szkoda, że jest tak zimno, bo bym to zrobił, tylko po prostu ręce mi zaraz odpadną. Tutaj widzę też to samo. Zostało po tym. Nic tu nie domywa to ta myjka. Co to za myjka? Spróbuję moim dimerkiem jeszcze, o. Spryśnijcie delikatnie dimerkiem i to wszystko momentalnie schodzi. Bialutkie się robi. To trzeba to od razu spłukiwać. To by człowiek musiał tak stać i tak myć i płukać. To jest dobra zabawa, jak ktoś ma swój dom, a nie na stacji, stacji <laughs> na myjce. Przejrzał na oczy, ale użyłem tego dimerka. Pokrzykałem sobie po prostu na gąbkę i w całego leciałem. Tutaj zobaczę, tu, tu jeszcze będę musiał, bo nie, tu nie sięgam po prostu do tego miejsca, tylko sięgnę. Trzeba by pomyśleć o jakiejś szczotce takiej do mycia y, kamperów albo przyczep. Ja miałem taką szczotkę, tylko gdzieś mi wcięło, nie wiem, czy nie zostawiłem sobie kiedyś jej na stacji, bo myłem przyczepę i ona tu by się do fajnie sprawdziła, bo by ten dach tutaj było można umyć. A tak nie ma jak dosięgnąć tego. Z tej strony też umyty.
Ale mówię, wszystko ręcznie trzeba. Myjką nie schodzi nic. Mamy już kampera praktycznie umytego, zobaczcie, tak wygląda tył. Co się dało umyć, to umyłem, ale też musiałem to wszystko szorować tą gąbeczką moją. Na górze by się przydało jeszcze umyć, no ale nie mam drabiny, a tak wysoko nie sięgam. Więc powiedzmy, że z zewnątrz jest opłukany. Zresztą teraz zobaczcie. I tak jest są takie drogi, że pewnie jak już dojadę na parking, to będę już yy, z powrotem brudny. Lecimy na parking, zaczniemy go trochę sprzątać w środku. Zanim pojedziemy na parking, to jeszcze jeden przystanek zatankujemy sobie. Dzisiaj czwartek, więc V-Power w cenie zwykłego pięć siedemdziesiąt dziewięć, więc lejemy do pełna, bo nie wiem, ile tu mi zostało. Dużo? E, ile tu będzie? No podnosi wskazówka. No tu już jest prawie na rezerwie, więc tutaj praktycznie jest pusto. A wiecie co? Jeszcze nie wlewałem AdBlue w ogóle, odkąd go kupiłem. Czeka, czekam, aż się zapali ten e, jakiś tam wskaźnik o informacji, żeby dolać, czy lepiej nie czekać, dajcie znać. Dobra, gdzie jest ten diesel? V-Power. Dzisiaj ten V-Powerek. Chyba że pistolety zamienili i leje zwykłego. A co tu się stało z tym pistoletem? Rozpadł się. Muszę go naprawić. Dobra. siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt, ale zobaczcie, jak równiutko, siedemdziesiąt sześć litrów. I tu jest jeszcze tak, zauważyłem, że trzeba chwilę poczekać i na, na jedno odbicie tylko wystarczy. Teraz wcisnę, raz odbiję i koniec, bo ostatnio na dwa razy próbowałem i się z baku wylało. O, i tyle starczy, to już jest full. Jesteśmy z powrotem na parkingu. E, odsłonię tu trochę okna, niech się tutaj trochę widniej zrobi nam. Wywalam wszystko, e, przywiozłem też odkurzacz. To się tutaj odkurzy, nie będę się bawił ze szczotką. Najpierw wszystko wyrzucam z samochodu. Wywalamy na zewnątrz. Dywaniki, później będziemy to trzepać. Już część wyrzuciłem. Bawki trzeba, psa pozbierać. Zobaczcie, jaki tu bajzel. No niestety, jak się żyje w kamperze, to tak to wygląda. Dywaniki właśnie też są fajne przez to, że to bierzecie i wyrzucacie i trzepiecie i tyle, bo jakbym miał tutaj wykładzinę, to właśnie by tak już wyglądała ta wykładzina. O, Jesus Christ. <laughs> Jaki syf. Największy tu tutaj po świnkach. Tu jeszcze to mogę wyjąć. O. A tu są nasze buty. Z przodu jeszcze trzeba będzie tą wykładzinę też wyrzucić od razu. Może to, tego tu nie będę kładł, tylko to wyniosę. Już mamy odkurzacz, to wszystko po drodze poodkurzam. Tu z przodu można to powyjmować. Później będziemy to Trzepać i odkurzyć. To jest fajna mata, to są fajne wykładziny, bo zobaczcie, ona jest taka podgumowana. W miarę jest taka ciepła. Tylko nie wiem, jak jej wyjąć. Jest w całości włożona. O, widzicie? Fu, jaki syf. Mi się przydało też, jak byłem na tym umyć, bo już czarne się zrobiło, no ale to nie wyschnie mi. Tu jakieś papierki. O. Jedzenie, ciastek. Muszę tu posegregować to, bo to tak się wrzuca wszystko tutaj. Tutaj tą małą odepniemy. Dobra, idę się podłączyć do prądu i odkurzamy. Wszystkie dywaniki już wyniesione, został sam ogólnie syf. Sam brud w kamperze. Podłączyłem się tutaj do prądu u pana, bo się dogadałem z panem, że sobie od czasu do czasu będę podłączał prąd, więc jestem na prądzie. Nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem odkurzacz, czy pójdzie. Pan mówi, że ma takie lekkie, słabe zabezpieczenia, więc odpalamy. E, działa. Dobra, no to zaraz, zaraz będziemy odkurzać, odkurzać. A jeszcze chciałem wam pokazać jedną rzecz. Jak jesteśmy podłączeni do prądu, to tutaj oprócz tego, że mam sterowanie e, e, tym e, trumą, to jeszcze dodatkowo też, że trumy jest e, klimatyzacja. To można tutaj sterować klimatyzacją albo ustawić sobie na auto, albo po prostu samą klimatyzacją. Ewentualnie możemy też zrobić tak, że e, możemy też oświetleniem klimatyzacji sterować. O, o to nam się, widzicie, zapala się oświetlenie. Różne na pięć wartości jest. To jedziemy z koksem. Odkurzyłem. Tak jak umiałem najlepiej. Zobaczcie, już nie ma praktycznie syfu. Tu jest takie białe, coś mi zostało. A to jest chyba coś tutaj rozlane, było jakieś mleko. Się wydaje, trzeba będzie to powycierać jeszcze ładnie. No i tu z tyłu już wszystko odkurzone. Więc trochę przejrzał kamper. Teraz idę po jakieś środki czystości, jakiegoś plaka. I tutaj tą deskę trochę jeszcze przetrzemy, bo się zakurzyła cała. O, tak wygląda teraz mój bagażnik. Trochę też tutaj nieład artystyczny. Jeszcze rzeczy z ostatniego wyjazdu nam zostały. Ale zobaczcie, mam teraz takie skrzynki sobie kupiłem.
I zobaczcie, fajne są, po piętnaście złotych były, więc bardzo tanio. Kupiłem sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk takich. To się fajnie stawia, bo sobie można postawić jedno na drugim, jak nie potrzeba. Mniej miejsca zabierają. Super sprawa. Plak, bez tego ani rusz. E, zaraz deskę oblecimy. Mam Magica z Biedry przeciw kurzowi. Trochę tutaj meble oblecę na szybkiego. I kiedyś kupiłem taki biały smar. Biały smar w sprayu. E, nasmarujemy trochę te prowadnice tu od spodu, w tym te w stoliku, bo coś e, ciężko tutaj chodzi. Więc jeszcze go trochę podsmaruję. Dobra, to ja się biorę za czyszczenie deski teraz. Trochę z tego kurzu. Jedziemy, tu przeczyścimy ładnie. Dobra, to ja sobie ogarniam tutaj deskę, czyszczę ją, trochę mebelki przelecę, gdzie są brudne. Stół nasmaruję i będziemy wrzucać za chwilę wszystko z powrotem do środka, bo już widzę, że się mała szarówka robi, więc czasu nie mam za dużo. Udało mi się wszystko posprzątać. Dywaniki już powkładane, jak widzicie, pozamiatane. Jeszcze tylko odkurzacz pozabierać. Mebelki pomyte. Samochód gotowy na następny wyjazd. Jeszcze tylko na koniec mała prośba, jeżeli możecie, zasubskrybujcie nasz kanał, na pewno pomoże to w jego rozwoju. A my się już widzimy w nowym vlogu, w nowej wyprawie. Cześć, hej, do zobaczenia.